Nazywam się Patryk Stefanek, reprezentuję dział sprzedaży Wisły Kraków. Z firmą Będkowski pracujemy od wielu, wielu lat. Jesteśmy niesamowicie zadowoleni z tej współpracy. Firma Będkowski wspiera nas w pielęgnowaniu naszej murawy. Dzięki temu nasi greenkeeperzy mają o wiele łatwiejszą i przyjemniejszą pracę.
Znajdujemy się na stadionie Wisły Kraków. Początki Białej Gwiazdy sięgają 1906 roku. Jest to klub z wielką historią, trzynastokrotny mistrz Polski. Cześć, nazywam się Marcin Kapusta i jestem greenkeeperem na stadionie Wisły Kraków od 2008 roku.
Kluczową opcją przy wyborze urządzeń do pielęgnacji murawy, która jest dla nich bardzo ważna, to wsparcie dealera marki John Deere. Dealer ten dysponuje wieloma specjalistycznymi maszynami w opcji wynajmu, tak jak na przykład John Deere 2750 Precision Cut. Dostarcza nam je, gdy chcemy wykonać czynności na boisku urządzeniami, których akurat brakuje nam w naszej flocie.
Zawód greenkeepera wiąże się z codzienną, systematyczną pracą polegającą na pielęgnacji murawy. Swoją pracę rozpoczynamy od wczesnych godzin porannych, a niejednokrotnie kończymy po zachodzie słońca. Sezon piłkarski w Polsce trwa 11 miesięcy. Mecze rozgrywane są na murawie od lutego do grudnia. To nie lada wyzwanie dla całego teamu greenkeeperów. Pielęgnacja trawy na obiekcie takim jak stadion zamknięty nie jest łatwym zadaniem. Mamy tu ograniczenia słońca i wiatru, które są bardzo potrzebne w pielęgnacji. Źródłem sukcesu jest planowanie prac z wyprzedzeniem sięgającym nawet kilku miesięcy oraz dbałość o szczegóły takie jak regularne koszenie, nawożenie, podlewanie i zabiegi regeneracyjne. Do tej pracy wykorzystujemy urządzenia marki John Deere, które charakteryzują się niezawodnością i trwałością. Są to dla nas najważniejsze parametry, bez których nie udałoby się sprostać tym wyzwaniom. Do koszenia na stadionie wykorzystujemy kosiarkę wrzecionową John Deere 2750, która jest najnowszym urządzeniem w naszym parku maszynowym. W codziennych pracach pielęgnacyjnych pomaga nam ciągnik John Deere serii 3R. Seria R to najwyższy standard. Kompaktowa konstrukcja świetnie nadaje się do pracy na boisku sportowym.
Ciągnik jest wyposażony w system Speed Match, który pozwala nam regulować prędkość jazdy co 0,1 km na godzinę. Taka precyzja potrzebna jest w przypadku pracy z opryskiwaczem lub na przykład podczas zabiegu aeracji. Zapamiętana prędkość jest utrzymywana w każdym przypadku wykonywania tych prac. Ważne jest ustawienie prędkości wałka WOM. Na wyświetlaczu możemy sobie wyregulować dokładny zakres, jaki chcemy uzyskać. Możemy również ustawić maksymalną prędkość jazdy, np. przy wertykulacji, zamiataniu boiska czy rozsypywaniu i zaczesywaniu piasku. Widoczność ciągnika to 360 stopni dzięki oryginalnej kabinie John Deere. Operator ma również widoczność między kołami dzięki wyprofilowanym szybom. Wytłumiona kabina pozwala pracować bez użycia słuchawek, a w kabinie zamiast hałasu możemy usłyszeć dźwięk muzyki. Wyobraźmy sobie, że operator niejednokrotnie pracuje cały dzień w ciągniku. Zabieg aeracji przy szybkim aeratorze wynosi około 4,5 godziny, a co w przypadku, kiedy dysponujemy wolniejszym aeratorem, gdzie zabieg wykonujemy przez 8, a nawet 9 godzin. W standardowej gwarancji mamy 2 lata pełnej ochrony. Ten okres możemy wydłużyć do 5 lat z limitem wynoszącym nawet 500 motogodzin rocznie. Serwis? Terminy przeglądów? To już nie Twoje zmartwienie. O tym myśli serwis John Deere. A, i jeszcze jedno. Jeśli coś stanie się z Twoim John Deere'em, nie da rady, to wiedz, że nie będziesz miał wolnego, ponieważ serwis dowiezie Ci urządzenie zastępcze i to wszystko masz w kontrakcie za free. To się nazywa PowerGuard John Deere, bo nie ma już nic wyżej jak John Deere. Na płycie boiska wykorzystywana jest również kosiarka John Deere X350R. Służy ona głównie do sprzątania boiska po meczu. Świetnie daje sobie radę ze zbieraniem klipsów. W zimie stosujemy również do niej lemierz do odśnieżania, gdzie jej małe gabaryty pozwalają wjechać w miejsca trudno dostępne do odśnieżania. W centrum treningowym Wisły Kraków, które znajduje się w Myślenicach, używamy kosiarki wrzecionowej John Deere 2653B. Jej zadaniem jest koszenie dwóch boisk treningowych. To solidna, mocna konstrukcja. Wygląd murawy zależy od wielu czynników. Mając u siebie markę John Deere, możesz być pewien, że do osiągnięcia najpiękniejszej murawy na świecie brakuje Ci jeszcze tylko trzech rzeczy. Panowania nad wiatrem, słońcem i deszczem. Resztę wszystko masz.
Ja tu tylko sprzątam.